Cześć i witajcie, ja jestem PawiK, a to jest pełna recenzja etui na smartfony oraz akcesoria firmy Otulfilcem. Jest to polska firma, oczywiście. I tak, to co dostałem około 3 tygodni temu, czyli etui na ładowarkę, etui na telefon oraz smyczka do słuchawek, które już wiem jak się wkłada, ale mniejsza o tym. I tak mam je teraz źle włożone, no nieważne. Więc tak, te etui są już przeze mnie przetestowane. I co mogę powiedzieć? Najpierw zajmijmy się może tym. Jest to taka smyczka na słuchawki. I teraz, dobra, więc tu mamy tego. O, zdejmijmy sobie słuchawki z tego wisiorka, breloczka. Nie ma to jakiejś takiej ustalonej nazwy, nieważne. Okej, no i słuchawki na bok. Jeden błąd, znaczy błąd, minus oczywiście. Jak długo się tych słuchawek nie zdejmuje z tego breloczka, no to one się robią takie zawinięte, takie się automatycznie się zakręcają. Jak naciągnę, to są ok. Puszczę, no to tutaj są takie zawijaski. Mnie to bardzo nie przeszkadza, jednak być może komuś przeszkadzać może. Także to taki jedyny minus tego, co zauważyłem. Tutaj, co do wykonania, jest bardzo dobrze. I tak, ani to srebrne kółeczko nie wyleciało, a mogło, ani nic tutaj nie poszło, żaden szew, a też mógł. Ta dziurka tutaj służy po to, żeby jak już sobie zrobimy, o, to na końcu przełożyć mini jacka. Przez to. No nie zawsze się tak udaje, no ale po to ta dziurka jest. Ona się tam może delikatnie poszerzyć, ale to nie jest jakaś taka bardzo duża wada. Tak więc to by był ten brelok na słuchawki. Przejdźmy do następnego etui. Etui na akcesoria. Ok. I teraz. Tu mam ładowarkę włożoną. I co ja mogę powiedzieć? Szczerze powiedziawszy, nie korzystałem z tego długi czas. Tak naprawdę. Więc tutaj najmniej mogę się wypowiedzieć o tym, bo tak, albo to przeleżało u mnie na półce, albo w szufladzie i tylko otwierałem czasami, aby włożyć ładowarkę. Więc tutaj żadnego błędu nie zauważyłem. Wszystko się trzyma tak jak powinno. Gumka nie ucieka, nie pęka, czy też nie rozwarstwia się. Z bliska wam to pokażę, jest dobrze. Także to. Także tutaj jest naprawdę bardzo dobrze, bardzo dobre wykonanie. Oj, ciekawy pomysł. Tutaj nic się nie rozwarstwia, a też by mogło się rozwarstwić. Okej, no i chyba najważniejsze, no to etui na telefon. Tego używałem najczęściej, najbardziej aktywnie być może i najdłużej było przy mnie. No i tak, co mogę powiedzieć? Jedyny minus, który mnie nie drażni, ale niektórych może.
To się cholernie mechaci. Cholernie. Bo porównując to do tego, kolor troszeczkę ciemniejszy tutaj, ale zobaczcie w tą stronę. Jak mi to złapie ostrość? Mniej więcej. Ile tu jest malutkich włosków. Teraz to będzie dobrze widać na tyle. No. Zobaczcie. Cholernie dużo takich malutkich włosków. Tutaj tego nie ma, bo mniej używany. I teraz, jak sobie z tym zaradzić? Uwaga. Jedyny pomysł, który mi przyszedł do głowy, znaczy dwa pomysły. To jeden taki obdzieranie z tego, ale mniej skuteczny. Ten bardziej skuteczny, zaopatrzyć się w coś takiego. Co to jest i w jakim celu się to stosuje? To jest, uwaga, golarka do odzieży i tym można sobie golić to etui. Zobaczmy. Czyste, czyste. Może gdzieś tutaj jeszcze... O, tu jest na przykład sporo tego. O. Ok, no i ogoliłem sobie całe etui. Teraz jest jak nowe, szczerze powiedziawszy. Także jeśli komuś by się znudziło, może sobie ogolić i okłamać, chociaż to nie polecam, żeby kłamać, no ale jeśli komuś zależy na pieniądzach, to teraz może powiedzieć, że to jest nowe. No bo wygląda naprawdę jak nowe. Nie prałem tego, więc nie powiem, jak się to pierze, ale tutaj mam trochę usyfione. Troszeczkę, minimalnie tutaj. Gumka. Idealnie. Po prostu tu jest świetnie. Nic się nie rozciąga. Może trochę. Ale nie dużo. Wystarczająco. Tak jak mówiłem na tej wstępnej recenzji, mówiłem, że to się trochę rozszerzy. I faktycznie tak jest. Teraz telefon wchodzi bez żadnych obaw. Wystarczy lekko pchnąć. Telefon siedzi w środku, gumeczka. No i tak, nie spadł mi, więc nie wiem, jak to znosi upadki. Czy nie, czy wypada? Trzymając nie. Lekko potrząsnąć? Tak. Bardzo dobre rozwiązanie. Czyli jeśli miałbym w dwóch słowach określić te produkty polskiej firmy Otulfilcem, mógłbym powiedzieć, że są bardzo dobre. I teraz ocena to jest no 5+, no bo ten wyjątek tutaj, że się mechaci, to trochę obniża ocenę, no ale taki materiał nic się na to nie poradzi. To jest po prostu z biegiem czasu tak się dzieje z niemal każdym ubraniem, no może nie każdym, w zależności z czego jest wykonane. I teraz tak, czy mogę je polecić? Oczywiście tak. Komu je polecić? Takim osobom, które lubią wsówki, bo to jest zdecydowanie wsówka.
To żadne takie etui, które nam telefon spadnie, bez etui to nam nie ochroni, ale ochroni telefon w podróży wszędzie, wszędzie, wszędzie. To mogę polecić zdecydowanie każdemu. To no też, bo tutaj no, nie, może nie każdemu, bo w przypadku ładowarki ta od Samsunga jest taka błyszcząca tutaj. I ona się bardzo łatwo rysuje. I to w etui trzymane jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Bez etui rzeczywiście może się trochę porysować. Podsumowując, te produkty zdecydowanie powinny zwrócić naszą uwagę, tym bardziej, że firma, która je sprzedaje, jest firmą polską, o czym przypomina nam tutaj właśnie etykietka biało-czerwone barwy. I teraz tak, jeśli jesteście gotowi zapłacić za to 30 zł, bo to kosztuje 30 zł, to chyba 15, nie pamiętam, to możecie wejść na firmę www.otulfilcem.pl, oczywiście jest ona podana w opisie, i złożyć zamówienie na te produkty. Dziękuję jeszcze raz firmie Otulfilcem za dostarczenie tych produktów do testów. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, nie zapomnijcie ocenić tego filmu, klikając kciuk w górę, komentując ten film pozytywnym komentarzem, a także subskrybując mój kanał. Dzięki, na razie, cześć.